Dale Carnegie. Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Dziewięć rad, jak czytać tę książkę.
Jeśli chcesz jak najwięcej skorzystać z tej książki, powinieneś dostosować się do jednego niezbędnego wymogu, o wiele bardziej podstawowego i o wiele ważniejszego niż jakakolwiek reguła czy technika postępowania. Dopóki nie spełnisz tego podstawowego wymogu, niewiele wskóra choćby tysiąc reguł dotyczących efektywnego uczenia się. Jeśli jednak posiądziesz ten dar, zdziałasz cuda bez konieczności czytania rad, jak z książki tej korzystać. Cóż więc jest tym magicznym wymogiem? To proste. Głęboka, pobudzająca do działania chęć nauczenia się i niezłomne postanowienie doskonalenia umiejętności współżycia z ludźmi. Jak można wykształcić w sobie takie postanowienie? Wystarczy ciągle pamiętać o tym, jak ważne jest to dla ciebie. Wyobraź sobie, że po opanowaniu tej umiejętności będziesz prowadzić pełniejsze, bogatsze i przynoszące ci więcej satysfakcji życie. Powtarzaj sobie nieprzerwanie: moja popularność, moje szczęście i moje własne poczucie wartości zależą w niemałym stopniu od umiejętności porozumienia się z ludźmi. Najpierw słuchaj każdego rozdziału, aby móc ogarnąć go w całości. Będzie cię pewnie kusiło, by przejść do dalszego ciągu. Jednak nie rób tego, chyba że słuchasz tej książki tylko dla przyjemności. Jeśli jednak robisz to, aby poprawić swoje stosunki z innymi ludźmi, posłuchaj całego rozdziału uważnie jeszcze raz. W dalszej perspektywie oznaczać to będzie oszczędność czasu i lepsze rezultaty. Nie wahaj się przerwać słuchania, aby przemyśleć to, co właśnie usłyszałeś. Zadawaj sobie często pytanie, kiedy i jak możesz wykorzystać zawarte w tej książce rady. Słuchaj z ołówkiem pod ręką. Jeśli natrafisz na sugestię, która twoim zdaniem okaże ci się przydatna, zapisz ją. Jeśli uznasz, że jest to złota myśl, podkreśl każde zdanie albo postaw dodatkowy znak. Ten sposób słuchania jest o wiele bardziej interesujący i ułatwia szybkie przyswojenie materiału. Znałem kiedyś kobietę, która przez piętnaście lat kierowała biurem w dużym koncernie ubezpieczeniowym. Raz na miesiąc czytała wszystkie zawarte w tym czasie przez firmę kontrakty ubezpieczeniowe. Mimo to jednak często wracała do tego samego kontraktu przez kilka miesięcy z rzędu. Dlaczego? Ponieważ doświadczenie nauczyło ją, że tylko w ten sposób może dokładnie zapamiętać wszystkie prowizje firmy. Ja sam poświęciłem dwa lata na napisanie książki o tym, jak przemawiać do wielu słuchaczy. A jednak przekonałem się, że raz na jakiś czas muszę ją przeglądać, aby przypomnieć sobie, co napisałem w mojej własnej książce. To zaskakujące, jak szybko zapominamy.
Jeśli więc chcesz rzeczywiście skorzystać z tej książki, nie wyobrażaj sobie, że wystarczy ją pobieżnie przesłuchać jeden raz. Po uważnym wysłuchaniu powinieneś co miesiąc poświęcić kilka godzin na powtórzenie. Trzymaj tę książkę zawsze pod ręką. Słuchaj często. Ciągle pamiętaj o rozlicznych możliwościach ulepszenia samego siebie, które zawsze masz w rezerwie. Stosowanie tych zasad może stać się nawykiem jedynie dzięki szczeremu i niezłomnemu postanowieniu powtarzania ich i wprowadzania w życie. Nie ma innego sposobu. Bernard Shaw zauważył kiedyś, to, że ktoś nas uczy, nie znaczy, że się nauczymy. Miał rację. Uczenie się jest procesem aktywnym. Uczymy się działając. Jeśli naprawdę chcesz opanować reguły zawarte w tej książce, staraj się je stosować. Rób to, ilekroć nadarzy się sposobność, inaczej szybko o nich zapomnisz. Tylko używana wiedza pozostaje w umyśle. Prawdopodobnie będzie ci trudno postępować zgodnie z tymi regułami przez cały czas. Wiem, bo chociaż sam pisałem tę książkę, często było mi trudno stosować się do tego, co w niej zalecam. I tak na przykład, kiedy jesteś niezadowolony, o wiele łatwiej ci krytykować i potępiać, niż zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Znacznie prościej jest wynajdować błędy, niż znaleźć słowa pochwały. Bardziej naturalne jest mówienie o tym, czego ty chcesz, niż o tym, czego chce twój rozmówca i tak dalej, i tak dalej. A więc słuchając tej książki pamiętaj, że robisz to nie tylko dla zdobycia informacji. Podejmujesz próbę wyrobienia w sobie nowych nawyków. Tak, próbujesz nowego sposobu życia. A to wymaga czasu i codziennych ćwiczeń. Wracaj więc często do tej książki. Traktuj ją jak podręcznik stosunków międzyludzkich. Ilekroć będziesz miał jakiś problem, choćby kłopoty z dzieckiem, trudności z przekonaniem współmałżonka do twojego punktu widzenia albo usatysfakcjonowaniem zdenerwowanego klienta, powstrzymaj swą naturalną, impulsywną reakcję. Zamiast tego posłuchaj po raz kolejny książki, a szczególnie fragmentów, które sobie wynotowałeś, a następnie spróbuj zastosować nowo poznane sposoby i obserwuj, jak czynią dla ciebie cuda. Zaproponuj współmałżonkowi, dziecku lub koledze z pracy, że dasz mu dziesiątkę lub dolara, ilekroć złapie cię na łamaniu którejś z zasad. Spraw, aby uczenie się tych reguł stało się częścią twojego życia, a jednocześnie zabawą. Prezes jednego z większych banków na Wall Street opowiedział mi kiedyś na zajęciach o bardzo skutecznym sposobie pracy nad sobą. Pomimo niewielkiego wykształcenia stał się on jednym z potężniejszych finansistów Ameryki i wyznał, że sukces swój zawdzięczał głównie ciągłemu stosowaniu tego sposobu. Oto co robi.
Przez lata prowadziłem dziennik, w którym notowałem wszystkie spotkania, jakie odbyłem danego dnia. Moja rodzina nigdy nie planowała ze mną wspólnych sobotnich wieczorów, ponieważ każdy z nich poświęcałem na pouczające zajęcie, samoocenę i analizę.
Po kolacji szedłem do swego pokoju, otwierałem dziennik i analizowałem wszystkie spotkania i rozmowy z minionego tygodnia. Zadawałem sobie pytanie, jakie błędy popełniłem, co zrobiłem dobrze i co mogę jeszcze zrobić, aby być bardziej skutecznym. Jaka nauka wynika z mego doświadczenia? Niekiedy ten przegląd tygodnia doprowadzał mnie do rozpaczy. Często też byłem zaskoczony własnymi gafami. Oczywiście z upływem lat gafy zdarzały mi się coraz rzadziej. Czasem po takiej sesji miałem ochotę poklepać się po ramieniu. Ten system samoanalizy i samokształcenia kontynuowany rok po roku dał mi więcej niż jakiekolwiek inne poczynania. Pomógł mi w podejmowaniu decyzji i ułatwił mi bardziej niż potrafię wyrazić kontakty z ludźmi. Nie mógłbym chyba go przecenić.
Dlaczego nie miałbyś stosować podobnego systemu, aby sprawdzić, jak ci idzie stosowanie reguł zalecanych w tej książce? Jeśli to zrobisz, zyskasz dwie rzeczy. Po pierwsze, zaangażujesz się we własną pracę, co jest wręcz bezcenne i niezwykle stymulujące. Po drugie zaś będziesz miał szansę przekonać się, jak wzrastają twoje umiejętności współżycia z ludźmi. Notuj własne sukcesy w tej dziedzinie. Bądź dokładny, podawaj nazwiska, daty i efekty. Prowadzenie tego typu notatek zachęci cię do zwiększenia wysiłku i jakże fascynująca będzie lektura tych notatek, kiedy wrócisz do